Witajcie w kolejnym poradniku na JustFreestyle. Dzisiaj są ze mną Adam i Asia i dzisiaj zrobimy crossa YouTube'owego. Nie, poradnik do crossa. Hehe, taki żarcik. Dzisiaj nauczymy się najprostszego triku we freestyle football. Crossover, a potocznie znany jako cross. Nie powinien sprawiać problemu dla początkujących graczy, którzy potrafią wykonywać co najmniej 10 kapek. Teraz się go nauczę. Mimo to, że według mnie cross jest najprostszym trikiem, to pamiętajcie, że nie możecie go lekceważyć. Na początku nauki bardzo łatwo można go wykonać nieprawidłowo. No ale po to jesteśmy, byście wiedzieli, jak poprawnie wykonywać wszystkie triki. Po to jest JustFreestyle. Jak widzicie, trik ten nie sprawia nam jakiegoś wielkiego wysiłku. Jak wykonać ten trik? Kiedy wykonujesz już ostatnią kapkę przed trikiem za pomocą lepszej nogi, w moim przypadku jest to prawa noga, stoisz na prawej nodze, a lewa wykonuje taki obrót nad piłką. Musicie po prostu podnieść drugą nogę. Pozwólcie, by piłka przeleciała wam pod tą nogą, a potem po prostu wyskoczcie z nogi podporowej, odbijcie piłkę i przepuśćcie ją po drugiej stronie waszej lewej nogi. Przez cały trik piłka musi przejść pod lewą nogą. No dobrze, teraz jak nauczyć się tego triku? Na początku nauki wyrzuć futbolówkę z ręki, odbij ją od ziemi i postaraj się wyczuć odpowiedni moment na wyskok do crossa. Sprawdź sam, jak dynamicznie powinno to wyglądać i w jakim momencie wyskoczyć. Podpowiem tylko, że piłkę powinniście odbić, kiedy ona opada na dół. Zatem nie wykonujcie wyskoku w momencie, kiedy piłka odbija się od ziemi, tylko poczekajcie ten ułamek sekundy i skoczcie w momencie, kiedy ona będzie opadać. Potem spróbujcie opanować to do kapek. Następnym etapem nauki będzie wykonanie crossa bezpośrednio po wyrzuceniu piłki z rąk. Ta sytuacja już bardziej symuluje moment wykonania crossa z kapek bądź w środku komba. Trudnością jest to, że macie mniej czasu na zastanowienie się i musicie wykonać crossa z piłki spadającej z większej wysokości. Podobnie jak w poprzednim etapie, wyczuj odpowiedni moment do wyskoku. No i staraj się wykonać to metodą prób i błędów. Jak każdy trik we freestylu, metodą prób i błędów. Próbuj, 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 jeszcze raz próbuj. No i ostatnim etapem jest już wykonanie crossovera z kapek. Róbcie wszystko, co robiliście wcześniej, tylko zacznijcie z kapek, zróbcie crossa i skończcie kapkami. Pamiętaj, by w momencie odbicia piłki zadzierać palce do góry. To jest ważne, ponieważ gdy tego nie zrobisz, piłka poleci do przodu, a nie do góry. A chcemy, by poleciała do góry.
Czy można zrobić crossovera źle? Oj, można. Przedstawię Wam kilka błędów, których starajcie się unikać. Kiedy piłka odbija Wam się od drugiej nogi, prawdopodobnie przełożenie wykonujecie zbyt późno. W takiej sytuacji po prostu postarajcie się wykonać te przełożenie szybciej. Tutaj Asi się coś <laughs> pochrzaniło. To, co widzicie, to nie jest cross, ponieważ nie ma przełożenia piłki pod nogą. To jest X-over, co nie jest błędem, jest to po prostu inny trik. Zbyt szybki wyskok do piłki sprawi, że nie będziecie w stanie odbić futbolówki do góry. Tracicie znacznie na dynamice i wkładacie w to zbyt dużo sił. To musi być luźny wyskok, lecz w dobrym momencie. Podobnie jest, kiedy wyskoczycie za późno, więc musicie wyczuć tu złoty środek. Kolejna kwestia to ustawienie pleców. Nie schylajcie się zbyt mocno w przód, a przede wszystkim nie odchylajcie się do tyłu, bo rąbniecie niemiłosiernie na ziemię. Znajdźcie złoty środek w waszej ciężkości, tak byście mieli pełną kontrolę nad crossem. Lekkie pochylenie się do przodu w pełni wystarczy. Nie wykonacie crossa, jeśli wybijecie piłkę za bardzo przed siebie. Wtedy będziecie musieli niepotrzebnie doskakiwać do piłki, w związku z tym nie wykonacie dobrze crossa. <laughs> Nie róbcie tak, bo rozwalicie swoją kamerę, no. No i najważniejsza sprawa, nie zginajcie lewej nogi. To jest straszna ściema i skracanie drogi przy wykonaniu przełożenia. Trik wtedy nie jest wykonany czysto. Staraj się tego pilnować już na tym etapie, bo jak nauczysz się wykonać crossy ze zgiętym kolanem, to w przyszłości będziesz ściemniać takie triki jak amatwy czy atatwy. Zatem pamiętaj, by noga była prosta. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, kiedy trik jest wykonany nieczysto lub jest niezaliczony, to zrobiłem obszerny odcinek na ten temat. Link masz w karcie na górze lub w opisie filmu. Starajcie się wykonać crossa jak najczęściej. Jeśli jesteś początkującym graczem i uczysz się podstawowych kombinacji, wplątuj między triki crossa. Graj go często, graj crossy na ilość, w NT, na dwie nogi. Po prostu musisz mieć go w małym palcu. Trik ten chowa w sobie niesamowitą moc, dzięki której wszelkiego rodzaju przełożenia i połączenia, które będziesz robić w przyszłości, nie będą sprawiać Ci większych trudności. Chodzi mi o to, że jeśli chcecie w przyszłości być koksami w stylu R, to oprócz samego podbicia crossa musicie go perfekcyjnie opanować. Tak by był jak najbardziej czysty, byś wykonywał przełożenie bez ściemniania i wybijał ten trik na wysokość, jaką chcesz, z dobrą dynamiką. Cross jest jednym z trzech najbardziej fundamentalnych trików, czyli hop, ATW i cross. Opanowanie tych trzech trików w sposób perfekcyjny na obie nogi daje Ci niesamowity potencjał do nauki wszelkich trików i połączeń w przyszłości, a cross moim zdaniem jest mało docenianym trikiem przez innych, powinien być jak najbardziej dopieszczony. Dlaczego?
Przy połączeniach cross dwójka no touch na przykład kluczową rolę odgrywa właśnie cross, szybkość jego wybicia, wysokość i dynamika. Im lepiej go zrobisz, tym więcej masz czasu na wykonanie następnego triku w NT. I myślę, że dzięki temu, że w pierwszych latach mojej nauki freestylu grałem bardzo dużo crossów w środku komba z różnymi wariacjami, dzisiaj połączenie cross achtas jest dla mnie tak proste i przyjemne. Cross jest dla mnie jak kapka i mogę go łączyć z wieloma innymi trikami. I to dlatego, że często grałem crossa i próbowałem go wykonać na różnego rodzaju sposoby, na różnego rodzaju wysokości. Często inni mówią, nie graj crossów w kombie, cross to nie trik i tak dalej i te podobne. Tak, crossy w środku komba bez połączenia w NT upraszczają bardzo kombo, ale to jest dopiero w poziomie średnio zaawansowanym. Przy etapie początkującego lub po prostu osoby, która nie ma dobrze opanowanego crossa, crossy grane w środku komba mogą dużo pomóc i opanować lepiej ten trik. Takie jest moje zdanie. Zatem oprócz opanowania crossovera opanuj go w sposób perfekcyjny. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz wszyscy będziecie umieli grać pięknie crossovery. Jeśli chcecie pokazać, jak wykonujecie crossa lub inny trik, albo chcecie się zapytać, czy wykonujecie jakiś trik prawidłowo, wpadnijcie na naszą grupę facebookową #JF JustFreestyle. Tam jest całe nasze community, tam często odpisujemy na posty, jestem tam aktywny i daję swoje rady. Link jest w opisie, a ja się teraz z wami żegnam. Dzisiaj uczył was Brzezik. Pamiętajcie, po prostu trenujcie. Trzymajcie się, Eldo. O, widzisz lepiej. Wow! <laughs>